Siemano, kolano! Dzisiaj będziemy robić do... A właśnie, zostawcie łapeczkę do góry oraz suba, bo dobijamy do 1000 subów i dzisiaj będę robił właśnie domek i będę tam sprawdzał, jak tam będę się czuł. Oczywiście bez zadań, bo na razie nie ma. Nie ma mojego brata, poczekajcie. Dobra. Jakby co, ja zrobiłem ten domek, tak więc na 3, 4. A, nie widać. Co ja robię? Czekajcie. Po prostu wam go tak pokażę. Nie wiem, czy widać. O. Nie taki mały. Dobra, pokażę wam od środka. Chodzimy. O kurczaszki pieczone. Ale fajnie. Ej, mogę się tu położyć cały. Yeah, baby. Ej. No myślcie. Tutaj mam okienko, żebym mógł też oddychać, nie? Ale... O kurde. Ale zarąbiście. Dobra. Poczekajcie chwilę, zrobię cięcie. Siemano, dobra, już jestem. Tylko no musiałem sobie poprawić bazie, bo się mi się rozwaliła. Jakby i Sigma. Nie widać mnie, bo jestem teraz w bazie. Tu mam okienko, mówiłem wam. I teraz sprawdzimy, co mój brat dał do jedzenia w tej bazie. Bo on coś przygotował, ale to schował i ja to teraz przyniosłem. Oczywiście miałem zamknięte oczy, tak nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że to nie będzie coś takiego jak jeden cukierek. Dobra, 3, 2, 1. Okej, nie jest tak źle. To są Pringlesy. Dobra. Nie zależy jaki smak. Ej, muszę sobie tu jakieś ledy ogarnąć, bo... Dobra, położyłem się tak. Naprawdę nic nie widać. Dobra, później zrobię ten odcinek, bo naprawdę nic nie widać. Nara!